Siemaneczko, z tej strony Amaja, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem z fankami, z Olgą, z Emilką, z Mają i z Tosią. Będziemy robić 24H jako żabki. Dokładnie tak. Każdy będzie robił swój dom. Każdy. Nikt nie będzie miał z kimś. No dobra, Olga chyba będzie miała ze mną, albo ktoś tam, już nie pamiętam. Każdy robi swój dom. Więc ja napiszę każdemu. Dobra, napisałam, że ten, kto będzie miał najwięcej po prostu punktów, ten po prostu wygrywa odcinek, więc róbcie swoje domki. Po prostu wygrywa pozdro na odcinku, więc róbcie domki. A ja też sobie oczywiście zrobię, bo żeby mi się nie nudziło. Więc zaczynam. To jest taki jakby mini konkurs. Oczywiście będę pozdrawiać wszystkich, ale to jest taki jakby konkurs i ten, kto po prostu zrobi najładniej. Oczywiście <laughs> każdy zrobi ładnie, ale no naprawdę ja nie umiem robić takich konkursów, ale dostaną pierwsze miejsce, wszystkie miejsca dostaną pozdrowienia. Tak. Na, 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 na. O mega, jak to wygląda! Mega! Chciałabym mieć taki pokój, tylko żeby nie było za ten mocny. Nie wiem w sumie, czy zielony. O, kwiatuszek! Kosiarkę weźmiemy. Na zielono postawimy w ogródku, poczekajcie. <laughs> O Boże, ja i moje pomysły. No nie chcę się tam wchodzić. To tu postawimy. Aha, nie da się jej kolorować, to jednak nie odpada. Odpada. Ale za to tutaj na wejściu damy jakieś ładne coś. A nie ma zielonych fajerwerk. Ale w ogóle są nowe, widzicie? Takie dwa. No nie stawiaj mi się kosiarką, no. Ty jesteś czerwona, nie zielona. Psujesz mi atmosferę. Kasiora jest zielona. Ej, mogę pofarbować to? Pa, to tym O Boże. Teraz to będzie lepsze. No nie strzelaj mi, policjancie! To będzie UFO Ludek Pies. On nazwę go UFO. To będzie UFO. Ładne imię. Dobra, idę oceniać. Oczy, idziemy tutaj. Napiszę od fanka Amaj. Jakie cute. Dobra, idziemy od Maja. Dobra, jest tam Maja. <clears throat> Dobrze, ting tong, ting tong. Oceniam. Dobra, sprawdzimy, co tu mamy. Tu w pokoju nic, ale jest zielono. Okej. Tutaj też nic nie ma. Tutaj... O! Bardzo ładny. Tutaj tak naprawdę mało tych rzeczy jest w sumie. Chyba że w garażu. Ej, nie no ładnie. Napiszę, że ten oceniam. Myślę, że takie 8 na 10. To jest bardzo dobre. 8 na 10, bo jest ładny. Oczywiście ja, czekajcie, wezmę kartkę i zapiszę sobie.
Ładnie. Tylko tutaj mało osób jest. Chyba że tutaj zrobiła coś, nie ma dużo. To gdzie tu jest jeszcze Tosia? Ja na... <gasps> Przy wejściu! Przy wejściu ma mega. Dobra, napiszę, że... O. Hejka! Napiszę, że będziesz na odcinku. Mega ładny. Mi się podobają wszystkie domy. To jest Tosia? Tosia. 8 na 10. Patrzymy, sprawdzamy. <clears throat> W ogóle po co mi wózek XD? Po co mi wózek? Aha, dobra, bo ja wcześniej brała. <laughs> Jezus Maria, sorry. To jest niebieskie przecież. Ale dobra, jest ładne. Giga prezent. No i prezent, to jest dla mnie prezent? <laughs> Wszystkie domy są piękne. Napiszę, to wszystko jest... Może ta osoba nie umie po prostu farbować, ale mega ładnie. Napiszę 7. 8 na 10. Ja nie umiem oceniać tak, żeby było ślicznie. I wiecie, bo może niektórym być smutno. 8 na 10. Wszystko ładne, ale nie wszystko jest zielone, dlatego... Ale ślicznie jest. Teraz Olga. Teraz Olga. Tutaj oczywiście Olga musi to przebić. Jak nie, to każdy dostanie pozdrowienie najwyżej. Jaki dom! O Boże, jaki był taki Brookhaven, jasne, nie wiedziałam. Winda jest, oto idziemy na windę. Pium, pium. U, Jezus, bałam się, że spadnę. Ej, mega. Mega. Mega, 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 mega. No kurde, każdy 8 na 10, no. 8 na 10. Wszystkie dostają pozdrowienia. I tak, Olga. Pozdrawiam Olgę, Emilkę i Maję. Serdecznie pozdrawiam je wszystkie. A oczywiście to na tyle z tego odcinka. No więc papatki.